Witam ponownie w Letniej Akademii po Niderlandzku i zapraszam na kolejny film. Tym razem gramatyka. Nikt się nie przesłyszał, gramatyka. Jest o tyle fajnie, że każdy tydzień zawiera film dotyczący gramatyki. Ja może pokażę jeden z tych filmów, o co tutaj chodzi. Każdy film jest nagrywany, jest mówiony, także my słyszymy. Jeżeli mamy coś przeczytać, czytamy raz, dwa i się zniechęcamy. Tutaj właśnie to są krótkie filmy, bardzo wyraźne, bardzo jasne i przede wszystkim wymowa, to co mówiłem, jeżeli tego nie wymówisz, to tego nie zapamiętasz. O tyle jest fajnie, że każdy film posiada P D F, a więc informacje na temat, co w tym filmie jest poruszane. Osoby, które zakupią ten kurs, mają cały e-book do dyspozycji. Jak widzimy, bardzo zachęcające teksty. Każdy może się nauczyć języka holenderskiego, trzeba stosować tylko dobre metody. Poznaj już teraz e-podstawy gramatyki holenderskiej. Omawiamy, jak widzimy, podstawy na poziomie A jeden, A dwa, czyli rodzajniki, zaimki wskazujące, zaprzeczenia, przymiotniki, czasowniki, czas przeszły, przyszły, właściwie to, co jest nam potrzebne, aby poprawnie przeprowadzać rozmowy. Ważne jest to, że, że to są bardzo fajne lekcje, lekcje, które są w bardzo fajny sposób nagrane, które można, jak mówię, często powtarzać, słuchać, aż zapamiętamy. Często miałem takie sytuacje, że uczniowie opuszczali klasę i mówią, jestem w domu, już nie wiem, co to było. Nic dziwnego. Jeśli coś raz usłyszymy, to nam gdzieś ucieka. Powiedzmy, mamy lekcję czwartą, zaprzeczenia. U nas wystarczy jedno słowo nie. Holendrom to, jak widzimy, nie wystarcza. Oni muszą to trzy razy zaprzeczyć, a więc używają słówka nee, geen en niet. Bardzo często słyszę wypowiedź niet. I jak czasami patrzymy, czytamy to, co widzimy. Także e, ucząc się gramatyki, uczymy się nie tylko e, znaczeń czy, czy zasad, czy reguł, ale również wymowy. Ja wyjaśniam tutaj bardzo krótko. Nee stoi na początku zdania, geen stoi przed rzeczownikiem nieokreślonym, en niet w pozostałych przypadkach i tu są właśnie te przykłady, jakie, jakie mamy. A więc niet na końcu zdania. Ik kom morgen niet. Ik koop dat boek niet. Ik weet het niet. Przed przymiotnikiem. Ik ben niet moe. Przed grupą wyrazów. Hij gaat niet met vakantie. Geen jest bardziej skomplikowane, chociaż nie zawsze, ale powiedzmy nie mamy żadnego roweru. To słówko geen oznacza, że czegoś nie mamy. Coś jest nieokreślone. Ik heb geen fiets. I tu mamy na dole już też przykłady, aby to bardziej zrozumieć. No, kto chciałby spróbować? Woon je in Emmen? Jak powiemy? Ja też czekam na odpowiedź na tym filmie. Nee, ik woon niet in Emmen.
Może jeszcze kolejny przykład. Heb je koffie? Każdy ma zawsze kawę, ale powiemy, że nie mamy, a więc mówimy wtedy nee, ik heb geen koffie. Waarom używamy słówka geen? Mamy wyjaśnienie powyżej, jest to rzeczownik nieokreślony. Ben je moe? Co powiemy wtedy? Nee, ik ben niet moe. Czyli to nic stoi zawsze przed przymiotnikiem i to jest cały taki proces tego, aby to zapamiętać. Później mamy odpowiedzi, możemy sobie porównać, sprawdzić, czy to żeśmy poprawnie użyli, ale przede wszystkim to jest jak gdyby forma powtarzania, zapamiętywania. To szczególnie w tych zdaniach, jakie będziemy za chwilę omawiali, jest bardzo, bardzo ważne, gdyż każde zdanie, tych dwadzieścia jeden zdań tygodniowo, my robimy z nich pytania i zaprzeczamy. I to jest właśnie ten, ten mechanizm, który jest nam potrzebny do tego, aby poprawnie rozmawiać. Zachęcam do zapoznania się z tymi filmami. trzynaście tygodni, trzynaście filmów odnośnie gramatyki, ale to jeszcze nie wszystko. Jest wiele rzeczy ekstra, które również możemy używać, aby poprawnie czy prawidłowo rozmawiać w języku niderlandzkim. Dziękuję bardzo i zapraszam na kolejny film. To jeszcze nie wszystko. Każdy tydzień posiada sześć filmów. Omówiliśmy w tej chwili trzy. Dziękuję bardzo, miłego dnia i zapraszam na kolejny film.